Szanowni Państwo, z dużym zdziwieniem ostatnio usłyszałem, że przejście podziemne tutaj się jednak nie zrealizuje i to jest to przykra wiadomość. Od lat apelowaliśmy, byliśmy już w tym miejscu na konferencji, żeby Generalna Dyrekcja wzięła odpowiedzialność za to przejście, za ten wielki korek w Głogowie i apeluję do ministra Adamczyka, który niedawno krążył na Dolnym Śląsku, żeby przyjechał do Głogowa i zobaczył, jak wygląda to przejście, jak wygląda korek przy moście Tolerancji w Głogowie. To jest jego odpowiedzialność, Generalnej Dyrekcji, ministra Infrastruktury Adamczyka, który unika ciągle rozwiązania tego problemu. Zwalili na miasto, że ma być przejście podziemne, nie wyszło. Apelujemy, żeby zrobili w końcu chociaż te światła, bo to upłynni ruch, bo dzisiaj jest masakryczna sytuacja i byliśmy w tym miejscu kilka lat temu, a obiecywano, że sprawa zostanie rozwiązana, nic nie zrobili. W przyszłej kadencji będziemy musieli tę sprawę rozwiązać i zrobimy to bardzo szybko. Pan starosta od lat zabiega o to, żeby tę sprawę rozwiązać i proszę pana starostę jeszcze o wypowiedź.
Bardzo byśmy chcieli, aby kolejna konferencja przy Moście Tolerancji odbyła się ze względu na uruchomienie chociażby świateł. Głogowianie, także jak i wszyscy przejeżdżający przez Głogów mają dość stania w korkach. Te korki są codziennie od godziny w zasadzie 14:30 do 16:30. Stoi rondo, stoi pół miasta. Jest naprawdę ciężko przejechać z jednego końca na drugi. Sytuacja jest tak prosta do wykonania, tylko ile lat mamy czekać? Ostatnie 5 lat czekamy. Nie będziemy już czekać dłużej, nie będziemy czekać na przebudowę i na obwodnicę i most, bo to kolejne 3 do 5 lat. Chcemy, aby te światła były już dziś, aby Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zaznajomiła się z sytuacją na Moście Tolerancji i w Głogowie zakorkowanym, że to nie jest standardowa sytuacja, ona bardzo jest uciążliwa i też jest bardzo niebezpieczna dla pojazdów służb, które też niosą pomoc, muszą przejeżdżać przez właśnie ten most.
To wygląda tak, jakby Głogów w tej sprawie został zapomniany. I zarówno działacze PiS-u, Generalna Dyrekcja, minister Adamczyk zapomnieli o sprawie, a tymczasem wielkie miasto na Dolnym Śląsku jest zakorkowane z powodu jednego przejścia i to trzeba natychmiast zmienić. I szanowni państwo, chcieliśmy się odnieść do drugiej bardzo ważnej sprawy, która to jest w Głogowie, czyli cen ciepła. Była wielka zbiórka podpisów. Bardzo dziękuję zarówno panu staroście, panu wójtowi Horbatowskiemu, który organizował to. To było naprawdę ogromne przedsięwzięcie. Dziękuję wszystkim głogowianom, którzy się pod tym podpisali, bo te ceny energii cieplnej w Głogowie są makabryczne. No to ponad 200 zł za Dżula, to jest naprawdę bardzo dużo, to znacznie więcej niż w Polkowicach czy w Legnicy. I trzeba zrobić z tym porządek. Dzisiaj KGHM nabiera wody w usta, mówią o jakiejś obniżce 20%, ale a podwyżka była około 300%, więc to jest rzecz niespotykana, że tak jest właściwie ograbiane miasto, ograbiani są ludzie, bo ceny gazu na rynkach światowych poszły w górę, ale potem gwałtownie spadły, a ceny energii nie spadają w Głogowie i to jest rzecz niespotykana. To, co zrobiono w Głogowie, że natworzono spółek, spółeczek, które wzajemnie od siebie kupują ciepło, a potem sprzedają mieszkańcom, a wszystkie te spółki należą do KGHM-u. To trzeba szybko uporządkować i to będziemy, mam nadzieję, z nowym ministrem przemysłu, ministrem aktywów Skarbu Państwa realizować w nowej kadencji, żeby tę sprawę uporządkować, bo to, co się dzieje dzisiaj, to jest zwykłym draństwem i ograbianiem mieszkańców, którzy płacą znacznie więcej niż mieszkańcy Polkowic czy Legnicy. Trzeba zrobić, jeżeli można sprzedawać ciepło w Legnicy za 120 parę złotych, czy w Polkowicach w podobnej cenie za gigajoule energii, a w Głogowie powyżej 200 złotych, to coś jest nie tak. To są jakieś błędy menadżerskie i to trzeba wyjaśnić. Te ceny w Głogowie muszą spaść, bo kuriozalną jest sytuacja dzisiaj taka, że Głogów jako miasto dopłaca do KGHM-u, żeby ciepło było tańsze. No to jest rzecz niespotykana, żeby miasto dopłacało do wielkiej energetycznej firmy, która jest jedną z najbogatszych firm w Polsce. I to musimy zmienić i te ceny da się obniżyć, tylko trzeba doinwestować. Potrzebne są inwestycje w energetyce głogowskiej, tak żeby te ceny w końcu były niższe, żeby produkować więcej energii skojarzonej, kogeneracji, żeby nie całą koszty musieli pokrywać mieszkańcy. Dzisiaj mieszkańcy w spółdzielniach to około 10-11 zł za metr zaliczki to jest naprawdę bardzo dużo. Gdy w innych miastach jest to około 3-4 zł, więc ponad dwukrotnie więcej ludzie w Głogowie płacą za energię cieplną. To naprawdę jest odpowiedzialność KGHM-u, ministra aktywów Skarbu Państwa, czyli Sasina. Oni za to odpowiadają i właściwie umywają ręce. Przed wyborami sobie przypomnieli i chcą obniżać o 20%, a wcześniej podwyższyli o 300%. I ten wykres, który pokazuje, jak to przepływa pomiędzy spółkami, to jest prawdziwy obraz właściwie tego, co się dzieje, że pomiędzy spółkami i każda spółka nalicza marżę, ale wszystkie spółki należą do KGHM-u. I to trzeba wziąć za to odpowiedzialność i to rząd mu za to odpowiada. I te ceny muszą być znormalizowane tak jak w innych miastach Zagłębia Miedziowego. Pan starosta, bardzo proszę.
Apelujemy do władz KGHM-u, aby te słowa o społecznej odpowiedzialności biznesu stały się faktem. Nie może być tak, że mieszkańcy Polkowic, Legnicy płacą zdecydowanie mniej za ciepło niż Głogowianie. To nie jest winą Głogowian, że inwestycje w spółce energetyce się praktycznie nie odbywają, że mamy zbiorniki, które są nieefektywne, które są bardzo drogie. Apelujemy, aby korzystać z kogeneracji, to co zostało wybudowane jeszcze przed rządami Prawa i Sprawiedliwości, gdzie produkowana jest z gazu energia elektryczna i ciepło. Z drugiej strony w energetyce postawiono na zbiorniki wodne, które są bardzo kosztochłonne i apelujemy naprawdę dla Głogowian o to, aby inwestycje w spółkach KGHM-u były rozsądne, aby one były też domawiane z mieszkańcami, z odbiorcami z Głogowa, aby też włączyć do tego Legnicką Strefę Specjalną Ekonomiczną, tak aby zwiększać liczbę potencjalnych odbiorców, co obniży ceny ciepła. Najważniejsza rzecz dla Głogowian: odpowiedź, dlaczego płacimy zdecydowanie więcej od mieszkańców Polkowic zasilanych z tej samej spółki. Nie są winni Głogowianie temu, że pewnego rodzaju umowy czy inwestycje dzieją się w KGHM-ie. Społeczna odpowiedzialność biznesu zobowiązuje i apelujemy do władz KGHM-u o zdecydowanie zwiększoną obniżkę cen, bo to tak na dobrą sprawę tylko Głogowianie spowodowali, że ta cena jest do URE zaproponowana o 20% mniej, ale to jest zbyt mało. Oczekujemy, że ten procent zmniejszenia będzie kilkudziesięciokrotny, tak aby Głogowianie nie przepłacali za ciepło.
Jeżeli Państwo macie jakieś pytania.
To jeszcze tylko to pytam odnośnie przejścia, to czy na przykład ze strony pana będzie jakaś interwencja jeszcze poselska w temacie tego przejścia, jakieś ponowienie tego tematu?
Tak, będę po raz kolejny zwracał się do Generalnej Dyrekcji o to, żeby zajęli się tą sprawą. Oni do tej pory zwalali to, że prezydent będzie prowadził inwestycje. Wiemy już, że ta inwestycja się nie odbędzie. To jest ich droga i oni muszą brać za to odpowiedzialność, a nie zwalać sprawę na prezydenta miasta. Dziękuję Państwu bardzo.